Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, no a ty, drogi widzu, witaj w kolejnym materiale na tym kanale. Jak słychać, humorek dopisuje, ponieważ jest piątek popołudnie albo i piątek wieczór, w zależności kiedy oglądacie ten film, a może już jest sobota, czyli weekend, no to humorek na pewno musi ci, drogi widzu, dopisywać. Dopisywać na pewno będzie mi jeszcze bardziej, gdy wejdziesz sobie na Hellcase'ika z pierwszej linki w opisie, dostajesz tam 0,7 dolarka i 10% do doładowania. No i zachęcam Cię jeszcze, abyś sobie zajrzał w drugą linkę w opisie, ponieważ jest tam konkursik, gdzie za 2 dolary do wygrania jest 200 dolarów. Ostatnio dobiliśmy aż 30 osób, albo i tylko 30 osób jest w konkursie, w zależności kto jak na to patrzy. No czyli szansa na wygranie jest bardzo duża. Do końca konkursu zostało jeszcze 10 dni, także zapraszam, abyście sobie dołączali. No a my dzisiaj lecimy z kolejnym tutaj Hellcase'ikowym openingiem. No i dzisiaj pod lupę bierzemy sobie skrzyneczkę Phoenix. Będziemy oczywiście polować na AWP Asimov, a skrzyneczka Phoenix znajduje się tutaj. No i sprawdźmy sobie, AWP Asimov 0,038%, AWP na pewno daje nam spory profit. Otwieramy sobie oczywiście 50 skrzyneczek, ale niewykluczone, że otworzymy sobie jakieś inne skrzyneczki też, jeżeli będzie jakaś fajna case battle'a, tak jak to lubię sobie w ostatnich odcineczkach jako bonusik dla Was otworzyć. No kałaszkiem Redline też bym nie pogardził, też bym się ucieszył. Widzę, że ten kameleon też nawet całkiem cenowo ładnie wygląda. No to takiego kameleonika też bym sobie przygarnął, no kurde. Wszystko bym sobie przygarnął tutaj powyżej. Fioletowe też będą spoko, więc fioletowych też może mi tutaj Hellcase'ik trochę dać. Bo w sumie tylko niebieskie chyba nie dają nam profitu, także fioletowe też bym chciał dropić sobie jak najbardziej. Dobra, lecimy sobie. Już w sumie jesteśmy na 4 skrzyneczkach, no i na razie nie było blisko, stój na kameleonie, niestety nie ma kameleona, ale jest pulsik i ten pulsik kosztuje 3,89, czyli tak jak mówiłem właśnie, ten pulsik może dać nam jakiś proficik, jest to fioletowy skinek oczywiście, więc dał nam proficik bez zastanowienia. 5 skrzyneczek niestety nie było za szczęśliwe, także lecimy z 10, wydajemy sobie 15 dolarków. No i co tym razem nam poleci? Jest pulsik, AWP Asimov, nie, pulsik nie, nie ma nic, jest tylko Famasik Sierżant, który kosztuje, gdzie on jest ten Famasik Sierżant? 2 dolary i 5 centów, czyli sam Famasik Sierżant zwrócił nam skrzyneczkę, ale tylko jedną niestety. No było tak bliziutko. Uj, oj, oj, jest kałaszek Redline'ik, widzowie, proszę bardzo, proszę bardzo. 18 dolarków taki kałaszek kosztuje, czyli Jestem już zadowolony z tego. Mamy kolejne osiągnięcie, tutaj dość sporo osiągnięć nam wlatuje w poprzednich odcineczkach, więc bardzo fajnie, że jakieś osiągnięcia tutaj zdobywamy, czyli otwieramy bardzo dużo skrzynek, to może oznaczać. No co? Zaraz idziemy na Case Battle, no i zobaczymy, czy będzie coś ciekawego dzisiaj do otwarcia. Cyk, niestety tutaj nie ma żadnego fioletowego. Teraz 3, 2, 1, więc sprawdźmy, jak to się zakończy. Niestety tutaj nic nie ma. No i jeszcze otworzymy sobie łącznie 3 skrzyneczki. No i na Case Battle'ach liczymy na różowego skinka, no i na jakąś wygraną. Zobaczymy sobie jeszcze zaraz, jakie zrobimy te bitewki. No tutaj niestety nie doleci nam do tego pulsika, także lipa troszkę. No ale ten kałaszek Redlining troszkę uratował ten odcineczek, jak na razie przynajmniej, bo wiadomo, na Case Battle'ach lubią się dziać różne rzeczy, a tutaj niestety mamy Umpa Kaprala, który jest niebieski. No i sprawdźmy sobie od najdroższych 280 dolarów, dołączamy sobie, no jednak chyba sobie nie dołączamy, albo i dołączymy sobie, bo już nie mogę wyjść, więc chciałem powiedzieć, że zrobimy szybkie cięcie i poczekam, aż ktoś dołączy, ale mamy trzeciego uczestnika tej bitwy i chyba moje na razie, chyba zdecydowanie moje widzowie, co tu leci? Ja nie mam pytań, no ale to jest pewne zwycięstwo, więc za 280 dolarów zgarniamy sobie 867. Oznacza to, że mamy potężny profit w wysokości 600 dolarów. A więc lecimy sobie ze skrzyneczkami Phoenix. Cyk, damy sobie oczywiście 8 skrzyneczek na dzień dobry, na dwóch graczy. No i co? I lecimy. Co będę dłużej przedłużał. Zaraz może dołączymy do jeszcze jakiejś ciekawszej bitewki, bo no jestem zadowolony, że tutaj nam poleciało bardzo ładnie. Cyk, mamy Umpa Kaprala w Star Treku. No tak będzie taka bitewka bez emocji, co prawda na dwóch graczy. Największe emocje będą oczywiście standardowo tam, gdzie będzie najwięcej graczy i najwięcej skrzynek, czyli w trzeciej bitewce, gdzie będziemy walczyć na czterech graczy, będziemy mieli 10 skrzyneczek, no ale tutaj fajnie by było wygrać. Nie będę ukrywał, że fajnie by było wygrać. No tylko, że jakiś proficik by się przydał, bo wydaliśmy 12 dolarków i mamy Auga Kameleona u przeciwnika. No ale to nadal nie jest profit jakiś. Wydaliśmy 12 dolarków, a na ten moment mamy tylko 8, co jest mega dziwne, czemu tak słabiutko nam tutaj leci. No i może teraz coś takiego, co przełamie. Niestety ten tek nie pomoże nam, a więc lecimy i sprawdźmy sobie, czy jest jakaś bitewka. Nie ma żadnej bitewki, czyli lecimy dalej. Skrzyneczki Phoenix, tym razem damy sobie 9 skrzyneczek, bo wcześniej daliśmy 8. Na trzech graczy. No i tutaj już by było fajnie wygrać, a najlepiej by było wygrać tą oczywiście ostatnią bitewkę na 10 skrzyneczek, 4 graczy.
Ale poczekajmy, co się wydarzy w tej. No i wydaje mi się, że na sam koniec będziemy robić jakieś specjalne bitewki, chyba że będzie coś, gdzie mogę sobie dołączyć, no to dołączę, ale no 5000 dolarków mamy prawie, także zostajmy przy tym, co jest. Ja nie będę tutaj kusił losu, a my sobie dropimy na razie Auga Kameleona. No ale ten Aug Kameleon to tak na razie za dużo nam nie daje, bo tutaj bot Ringo bardzo ładne skiny sobie dropi. Oj, AWP Simów jedno niżej, jakby ona poleciała. Cały czas tutaj mamy blisko na styku pomimo tego Auga Kameleona. I leciutko mnie to niepokoi, bo patrzcie, Aug Kameleon mi poleciał, a tutaj bot Ringo cały czas mnie atakuje i się obawiam, że on może mnie tutaj ograć. A dobra, fajny Negevik teraz. No ale to jest pulsik i chyba przegramy sobie tą bitewkę. No poczekajmy, jeszcze bez 80 centów różnicy i widzowie, my sobie to jeszcze przegrywamy, o ile no, o niecałe 40 centów, ale no przegraliśmy to pomimo dropnięcia Auga Kameleona. Także no mam nadzieję, że ostatnia bitewka tutaj nam coś pomoże. 15 dolarków wydajemy sobie, no i lecimy. Ja, widzu, teraz Ci przypomnę jeszcze w trakcie tej bitewki o najważniejszych rzeczach, czyli pierwsza linka w opisie, dostajesz 0,7 dolarka i 10% do doładowania. Druga linka w opisie, masz konkursik, gdzie dostajesz możliwość wygrania 200 dolarów za wpłacone 2 dolary. No i co? Zachęcam Cię, abyś zostawił łapeczkę w górę, subskrypcję oczywiście z dzwoneczkiem. Zachęcam Cię na piątkowego streamka, no chyba że oglądasz to już po streamku, ponieważ w piąteczki mamy zawsze streamka ostatnio, już chyba 2 tygodnie z rzędu był, dzisiaj jest trzeci tydzień z rzędu streamek w piąteczek, także zachęcam Cię, abyś sobie wpadł, świetnie się bawimy, rozdajemy dużo skinów, no ale to oczywiście musisz mieć zaznaczony dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego. No i zostaw jakiś miły komentarzyk, nie wiem, coś typu miłego weekendu, żeby się po prostu lepiej nagrywało kolejne filmy. Ja tu gadu gadu, a my niestety przegrywamy sobie ostatnią bitewkę, czyli wszystkie skrzyneczki Phoenix dzisiaj nie oddawały nam na Case Battle'u, ale koszek Redlining poleciał, z czego jestem bardzo zadowolony. Więc w tym filmie to wszystko. Ja Wam bardzo serdecznie, widzowie, dziękuję za oglądanie. Życzę jeszcze raz miłego weekendu i do usłyszenia w kolejnym filmie. Siemanko!